Pierdolona kurwa jebana gra, pierdolona. Jak chyba straciłem to... O nie. Co za kurwa kupa. Tylko bez ciebie, nie?
Grywamy pistolet.
Seto, nie wyzywaj, bo mogą ci zablokować konto na modemie. E!
User was moved out of your channel.
O kurwa!
Co się dzieje?
Ja pierdolę!
Was moved to your channel.
Ej, jakaś tragedia się pyta, czy gram.
<laughs> Pojebało?
Kurwa.
Tragedia!
Przypał też.
Grajmy!
Ja idę. Defa, defa kupię.
E! Kurwa pedale. Ale mogłem go w plecy, że go mogłem.
This guy has a sniper, man. Kill
Chase him, chase him.
He has a sniper.
I know.
Kill him. He has a sniper.
Dzięki wielkie, witam nowego współpracownika. Zaraz zobaczę, bo mi tam... Ja tego snajpera kołem są. Co? Co to było? Eee, dobra. Co to było?
A jak się nie uda, zrobimy Robin Hooda.
Kurwa mać.
Co ty dalej nie wiesz, o co mi tu chodzi?
Kutas jebane ty. Nie gram więcej kutabanach, tak robicie. Jak to jest kurwa? Co? Nie. No kur... O kurwa ty, no nie. No co? Nie, to jest kurwa niemożliwe to jest. Co? Kurwa, no nie. Może nie. Kurwa, niemożliwe. Pierdolę, co za kurwa. Kurwa. Ja pierdolę, jak to jest kurwa. Chuj tam kurwa. Taka kurwa gra. Kurwa. Myślisz, że to jest niemożliwe, kurwa. Kurwa, z he... Kurwa. No nie wiem, ja mu heada daję.
No, dobra tam. Kutasie jebany. Ej! No weź się. A! Co on robi, ty? Dlaczego? Skąd on wiedział, że do środka nie wszedłem? Kurwa. Wkurwiłem się. Wyrzuć sobie tą patrzę długą tą pakę. Dawaj Kapi, zabijmy jednego chociaż. Znaczy z Kapi. A mówiłem, zabijmy chociaż jednego.
Spokojnie.
Podnosił. Do krew poszła z pizdy! Podnosił broń jego, ty. Poszło mi z krew z, z dupy.
Leżą!
Uważaj, bo wysadzam! Kurwa, Bela. Chuj, chodźmy. Chodźmy, chodźmy.
Nie, nie, on jest pod B S.
Dobra, to nie. Macie rację, macie rację.
Idziemy środkiem B.
Na krótko, brama. Wyjeżdża, wyjeżdża! Dobre, dobre. No widzisz, mówiłem, że krew mu z pizdy.
Uczę?
Ja czuję ninja drzwi. Pana to.
Let me check.
Aha.
<clears throat> Ja nic nie powiedziałem, już przez drzwi głowy dostał ode mnie.
A ty pytam przed rozpoczęciem. He's connecting.
<laughs> Dawaj, dawaj, jeszcze raz to samo. Spróbujemy.
Coś...
Walą w chuja ostro.
Taktycznie spróbujemy to. Ja już nie puszczam tej myszki, znowu będę łapał i... Ale to jest coś zepsute, poluzowane mam te przyciski chyba.
Ty, biegnijcie drzwiami to albo czterech i...
Dobra.
Nie, nie, to nas wyjebie z shorta, jak będziemy brać.
Nie, mam rzucę smoka.
Jebie na.
Łącznik jest.
Uważaj od konekta na B.
Biegnie na B łącznik.
No, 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 już, już.
Proszę o mikrofon.
Da, B.
No dobra, tam kurwa.
Co za ty?
Schował głowę pod... A. Co za gra. Gaben. Wiem, że oglądasz. Napraw grę, chuju. Siema, Bedzio. Powolutku.
Pago rzuć.
Na pięści co najwyżej wyskoczyć. Pewnie M K. You die, you motherfucker.
Jest. Co tam się dzieje? Nie, nie przeładował. O Jezus. Dawaj go. Nie, kurwa, nie gram w to. Przestań, bo mnie... Wyłączam czat, bo mnie... Kurwa, dekoncentr... Bo mnie... W... Nie, kurwa, pod presją jestem. I oglądam w domu, to... Nie przeklinam. Kurwa, zaraz coś... Butelkę na głowie chyba rozbiję. Uff, się nie da tak, kurwa. Dawaj. Nie no, kewa. Nie potrzebuję kewa, żeby wygrać. Widzę, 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 widzę. O kurwa, ty. Leci tu. Ała! Za mało F P S w tym, kurwa. Nie, dobra, kurwa, nie... Za zero na co, jak cię kurwa jebnę, to zaraz będzie poradnik u ciebie, jak głupio stracić moderatora. Kurwa, takie fragi. Kurwa.
Weź.
Leży, dwa na dwa.
Weź się.
Scream. Drugi?
Nie wiem.
Nie wiadomo. Paczka z jest.
Nice!
Kuś w dupę, Menelu.
Ale menel, co? Kurwa, go momentem szwedzkim.
Ej, Ista, to nie pisz kurwa tego. Bo mi pisał typ, że za, za ten, za pisanie czegoś takiego to można ban kurwa dostać.
Dobra, fokus. Kasujemy się, rozróżnij się teraz oni.
No, jakiegoś Polak.
Ko kto chce A P?
Rzuć mi.
Kto chce A P?
Rzuć pago, no.